Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Agata i zajmuję się głównie vintage oraz sztuką, a konkretniej mówiąc kolażem, sztuką kolażu. I przychodzę dzisiaj do, do Was z haulem zakupowym, oczywiście thrift store i vintage. No i mam jedną rzecz nową. Ten haul nie jest za duży, ale wszystko jest moim zdaniem fajne, godne mm, pokazania, no i być może zainspirowania się i te wszystkie rzeczy są dla mnie stricte, to nie są rzeczy na sklep, oprócz być może jednej, ale to jeszcze się zastanawiam. Pierwsza rzecz mm, to jest ten kombinezon, który mam właśnie na sobie i powiem Wam szczerze, że leży jak ulał. Jedyne co, to kolor być może nie jest dokładnie mój, bo to jest taki chłodny beż i bardzo blady. Ja mm, w beżach jestem ok, ale muszą być bardziej podbite w ciepły kolor i w taki ostrzejszy. Ale ten krój jest tak turbo, że postanowiłam, że zaryzykuję. I miał kilka plamek, bo to jest vintage z lat osiemdziesiątych, jeszcze ma tu poduchy wszyte. Ja je specjalnie zostawiłam, bo uważam, że nawet fajnie to wygląda. I um, odplamiło się. Jeszcze miałam drugą opcję na ten kombinezon, żeby go wrzucić właśnie do kloroksu tak nieregularnie, żeby takie plamy porobić. Ale myślę, że na razie zostaje tak jak jest, bo jeżeli sobie podbiję makijażem i bi- złotą biżuterią, to wcale nie jest tak źle. Mogę oczywiście mm, wywiązać chustkę, sobie tutaj dodać kapelusz, czapkę z daszkiem w standardzie. A, a mówię Wam to też dlatego, bo jeżeli mnie oglądacie i słyszycie po raz kolejny czapka z daszkiem czy adidasy, no to tak naprawdę jest w życiu, że dodajemy te rzeczy, w których nam jest dobrze i które pasują do naszej stricte garderoby i ja nie mam nic przeciwko. I przede wszystkim to jest fajne, bo nie jest sztuką kupować tryliona rzeczy, a później nie mieć, nie mieć w co się ubrać, bo nie ma jak łączyć. A przez to, że się ma taką garderobę w miarę kapsułową, mogłabym powiedzieć, po prostu zgodną z nami i mamy odpowiednie dodatki, w których czujemy się świetnie, no to wtedy możemy naprawdę z nie, z nie tak gigantyczną ilością stworzyć wiele, wiele stylizacji. I to, że one mają te same, tę samą biżuterię, czy te same kapelusze, te same dodatki, te same buty, to wcale nie jest problem. Mam nadzieję, że już powoli wychodzimy z tej, z tej szajby po prostu sprzed kilku lat, gdzie praktycznie do każdego zdjęcia trzeba było wyglądać inaczej i jeżeli księżna Kate założyła tą samą sukienkę, to była wielka afera. No i co w tym złego? Ja jestem właśnie z niej dumna, że miała jaja pokazać się w, w tej samej, bo co złego w tej samej sukience, ale jest inna okazja, nie? <laughs> Także ja nie mam z tym problemu, zresztą tak jak nosimy dżinsy trylion razy i jakoś nikt się nie czepia. Więc okej, ten kombinezon jest tutaj fajny, luźny. Można by go spiąć też mocno pasem jako odmiana, można by wyrolować te rękawy jeszcze wyżej, ale ja na razie tak zostaję jak dzisiaj. I mm, dzisiaj miałam je ubrane właśnie do sesji taką, takiej na Instagram z kowbojkami, z tymi właśnie tutaj.
E, I te są z Zary. Ja bardzo lubię właśnie łączyć moje vintage'owe stylizacje z butami z Zary skórzanymi, bo bardzo lubię ich jakość i mm, po prostu pasują mi, bo mm, mają bardzo ciekawe takie nowoczesne, e, nowoczesny sznyt. E, ale oczywiście zawsze kupuję z mega przeceny i często się o te buty pytacie, dlatego mm, chcę Wam powiedzieć, że to jest Zara, bo na Instagramie za każdym razem jak je dam, daję, to wywołują furorę i miałam turbo szczęście, bo mm, w okresie zimowym były przeceny i dosłownie je dorwałam za chyba dwadzieścia dziewięć dolarów, a oryginalnie kosztowały dwie stówy i trochę teraz nawet żałuję, bo były drugie jeszcze z czerwonym i srebrnym i mogłam wziąć je, bo, ale nie spodziewałam się, że po prostu a, tak dobrze że się będę w nich czuć. Następna rzecz to jest sukienka i ja w ogóle te rzeczy kupiłam dwie w jednym miejscu i obydwóch nie przymierzałam, bo oczywiście miałam piętnaście minut z mężem i wiecie, jak to jest, ale tak na oko mówię, jest spoko, na oko jest spoko, a nawet jeżeli nie będzie mi pasować, zawsze mam od tego mój sklep, z którym wtedy wysyłam te rzeczy dalej, żeby ktoś inny mógł się nimi nacieszyć, bo to są unikatowe rzeczy, których e, no, nie można dostać tak po prostu, bo się chce, tylko to jest kwestia szukania. I tu jeszcze bardzo chcę powiedzieć słowem wstępu, bo widziałam też komentarze właśnie, że o, tutaj to takie masz piękne te, te second handy i te thrift story i tak dalej, a u nas to słabo. Muszę Wam powiedzieć, że ja Wam zawsze pokazuję te perełki. No nie widzę sensu pokazywać Wam standardowego mojego dnia, kiedy wchodzę do lumpa, przeglądam i nic tam nie ma. Tak jak u Was jest Primark popularny w Ciucholandach, tak u nas jest popularny mm, Forever twenty-one i to jest bardzo podobna sytuacja. To są po prostu tanie rzeczy na poziomie H M-u, które, czy nawet właśnie Primarka, które są zazwyczaj bardzo słabej jakości. Są perełki jak wszędzie, nawet w H M-ie mam rzeczy z H M-u, które lubię, mają fajne topy basicowe, jeansy lubię. Są rzeczy, które wiadomo w każdym sklepie, nawet tym fancy schmancy, e, znajdziemy lub lepsze lub gorsze. Mm, ale mm, chcę Was na to uczulić, że to nie jest tak, że jeżeli ja Wam pokazuję jakieś przebitki, to tak jest wszędzie. To, co Wam ostatnio pokazałam, to były prawdziwe thrift shopy, gdzie widzieliście ceny, że wszystko było około stu, stu pięćdziesięciu, dwustu dolarów i taka jest normalna cena vintage. To nie jest thrift store. Thrift store to nie jest sklep vintage, to jest bardzo duża różnica. A, a ten drugi sklep to był consignment shop i akurat był nowy i jest świetny i mam nadzieję do niego powrócić. Może nawet oddam kilka rzeczy tam, które nie są vintage, bo też ciągle się biję z myślami, czy nie dodać takiej kategorii w moim sklepie mm, też po prostu second hand, bo mam dużo fajnych rzeczy, które nie są, nie kwalifikują się do, jako vintage, ale mm, warto na nie zwrócić uwagę, bo nic złego jest w używanych rzeczach.
które po prostu nie są vintage. To te, one też zasługują na miłość, jeżeli są fajnie wykonane i są dobrego gatunku. Dobra, jedziemy z sukienką, ale ważne było to dla mnie mm, Wam powiedzieć, bo, bo widzę właśnie, że być może wydaje Wam się, że tutaj jest wszystko i przez to to jest takie łatwe, a nie jest, bo bardzo wiele razy wychodzę z niczym, ale robię to często, dlatego znajduję, bo chodzę często, to są pojedyncze sztuki i jak rzucą je, nawet w tym samym dniu, kiedy jesteście w lumpie, rzucą coś wieczorem i już ktoś inny to złapał, bo miał szczęście, dlatego trzeba chodzić często, no i już. Dobra, jedziemy. I ta sukienka mm, jest super, bo jest wykonana z bawełny i jest cudna, bo jest na guziczki tutaj. Tu ma z przodu ładne guziczki, sobie teraz tu uprałam, jeszcze są nieupięte, Wam zaraz pokażę. E, prosta rozpinana do, do ziemi, ale co w niej jest też najurokliwszego, to jest to, że ma dekolt piękny właśnie w taką łezko trójkąt. E, I leży pod paszką, bo przymierzałam jak ulał, więc nawet być może nie będzie trzeba stanika, tylko takie jakieś może taśmy, żeby ten, ten tył był odkryty. No i tu też ładnie przy tym pasku ma wykończony taki trójkącik. E, fajna dbałość o detale, ale zwykła, nie ma tutaj, to nie jest jakiś jedwab, ale fajna bawełna, w sumie spoko, bo można nosić to tak bardziej na co dzień. I również to widzę i z trampkami, i nałożyć taką krótszą bluzę. Mam taką bluzę, którą notabene nie wiem, czy ją dać też do właśnie do chloru, żeby tak ją pochlapać, bo ona tak wypłowiała trochę brzydko w taki, to był taki navy blue i teraz się zrobił taki srakowaty navy blue. <laughs> Nie wiem, czy zostawić, ale w sumie do tej, do tego jakoś to widzę, jeszcze nie przymierzałam, ale widzę to, żeby ta bluza była. No i ma taki do tego dołączony właśnie ładny pasek. No i wiadomo, ze szpilkami na grubszym, na grubszym obcasie, ale myślę, że ta sukienka jest turbo, naprawdę fajna i tu ma taką baskinę. Jak ją zobaczyłam, to od razu wzięłam, bo ona jest wyjątkowa, jeszcze takiej w sumie nie widziałam. Dobra, tyle na temat tej sukienki. Następnie kamizelka raczej nie jest vintage, ale podobał mi się ten krój, bo jest właśnie tutaj płócienna. Mogła być cała płócienna, niestety z tyłu jest tak typowo, bo to jest kamizelka oczywiście męska, trochę oversize'owa, ale ja to widzę naprawdę mm, w stylizacjach. Nawet mam jedną taką bluzkę, którą dostałam od Agaci, mojej koleżanki z Nowego Jorku, pozdrawiam Cię. I ona jest właśnie z Free People. Poczekajcie, nawet Wam mogę pokazać. Dopiero muszę ją sobie uprasować, bo ona jak przyszła w paczce, to się ugniotła, ale coś takiego i nawet do tego ta kamizelka, no zobaczymy, będziemy kombinować. W każdym razie e, ja lubię taki, taki męski sznyt i nawet z białą koszulą, właśnie spodnie takie mm, jakby od garnituru, luźno tu rozpięte, nonszalancko i, i możemy lecieć. E, jak ostatnio widziałyście, byłam z Alisią na zakupach, co mnie bardzo cieszy, bo ona ma też samochód tak przy okazji i trochę jest fajnie, że ona zabiera mnie w takie miejsca, do których ja nie dotrę teraz, no, tylko na moim rowerze.
I znalazłam tą marynarkę, ale powiem Wam, że zrobił się niezły fuck up tak zwany, bo ja mam sposób, jak prać marynarki, oczywiście zawsze na własne ryzyko, ale jest taki sposób, gdzie składamy to bardzo mocno, zwijamy i dajemy do takiego worka na bieliznę, i on, ale ona powinna być tight, cały czas ściśnięta i wtedy się nic nie powinno z nią stać. I oczywiście na delikatnym programie w zimnej wodzie. I tak zrobiłam, ale problem był taki, że ona się jakoś ten zamek otwarł i ona się cała otwarła, wy, wymieliła i tutaj nie chodzi o kasę, bo ona nie kosztowała dużo, ale chodzi o to, że drugiej takiej nie znajdę, a uważam, że jest super. I ma fajny taki męski sznyt, że jest taka lekko oversize'owa na ramionach, taka właśnie o to mi chodziło. I ma piękny kolor, ale co się stało? To jest do wybronienia. Jeszcze nie wyprasowałam podszewki. Ta podszewka się troszkę tutaj tak roz, tego rozdziadowała. Widzicie, że ona tu wisi. Jeżeli znacie sposób inny niż podszycie tego, to dajcie znać, bo no niestety ta, to się prawdopodobnie skurczyło, ten materiał troszkę i przez to się ta, ta podszewka została. I firma jest, zapomniałam Wam powiedzieć tej sukienki, um, jakbyście chciały sobie poszukać gdzieś na eBayach i tak dalej z tej firmy stricte, to poczekajcie. Ann, Ann Scott, tak jak właśnie z, z Notting Hill, Ann Scott. Także chyba ona się nazywała Ann Scott? Chyba tak. A to jest Delicja i teraz Wam pokażę taki sznyt, jak też szukać, jeżeli macie, mieszkacie w Stanach i chcecie mieć pewność, że coś jest vintage i wydaje Wam się, że jest, bo wszystkie są indykacje tego, że no, wygląda na, na starszą, e, go, słabszy krój, nie znacie metki, bo jest jakaś mało spotykana, ale w sumie nie wiecie, to jest taki, taki, takie coś, co się nazywa Union Labels. I za każdym, jeżeli one są, i to w takim typie, jak Wam pokażę, lub troszkę zmodyfikowane, bo są też całkowicie nowe, ale, one, ale to już długa historia na inny filmik, to wtedy wiecie na pewno, że jest to mm, rzecz vintage po prostu. I wygląda to tak, to Wam pokażę, nie wiem, czy coś widać, czy dobrze to Wam pokazuję. Ta metka, i tu widać, ona też jest tak bardziej sprana, ma inny rozmiar, size dwanaście, czyli rozmiar dwanaście, to też jest inny rozmiar niż teraz, a przede wszystkim ta mała taka meteczka, jeżeli to zobaczycie, coś takiego, również one są w kolorze niebiesko-czerwonym, to wiecie na pewno, że to jest vintage i już. I teraz tej marynarki nie będę Wam nakładać, bo tu mam już poduszki i tu, więc będę wyglądała jak... <laughs> Nie powiem kto, ale um, mam nadzieję, że uda mi się tą, tą, tą podszewkę wybronić, bo marynara jest świetna moim zdaniem. Ekstra po prostu. Na tyle różnych stylizacji, że głowa mała. Dobra, lecę dalej. <laughs> Następnie kapelusz, o którym Wam ostatnio wspominałam, Gaucho Hat przez firmę bardzo znaną i pożądaną Bailey. Tak wygląda ta firma. To jest firma kapeluszy właśnie i to jest kapelusz vintage. On jest odrobinę za duży, ale tutaj sobie w tą wkładkę włożyłam po prostu taką małą takie utwardzenie. Chociaż muszę przyznać, że nie jest zbyt komfortowy do noszenia, bo mi spada, bo jest, ma płytki tutaj ten, tą głowę, ale, ale ogram. No i mam właśnie taką stylizację. Ona, on był jak nowy, nawet tutaj ma jeszcze papierową metkę tak naprawdę. I powiem Wam, że mm, mam stylizację z nim, tu Wam pokażę. I, i lubię go, co, co tu dużo mówić. Georgia O'Keeffe, to, to mnie zainspirowało na pewno. Georgia O'Keeffe to jest mistrzyni noszenia takiego kapelusza. Tyle i na temat. Teraz coś, co jest bardzo urocze i myślę, że się Wam spodoba, bo jak zobaczyłam tą torebkę, to również był efekt <gasps> biorę, bez zastanowienia kompletnie. I nie wiem ciągle, czy pójdzie na sklep, czy ją zostawię dla siebie, bo jest bardzo urocza a, i będzie mi pasować do kilku stylizacji, ale nie jestem po prostu pewna, czy, czy będę w stanie ją wykorzystać, bo to o to też się rozchodzi. Ja nie chcę mieć całej pełnej szafy nawalonej rzeczami, w których nie mogę, których nie mogę używać, a zabieram te rzeczy dlatego właśnie między innymi, że jeżeli, bo chcę im dać drugą szansę. Wiem, że jeżeli ja nie użyję, to ktoś się naprawdę ucieszy, kupując ją w moim sklepie, bo jest urocza i to jest torebka vintage wykonana we Włoszech i wygląda ona tak, patrzcie, jaka jest urocza. Coś takiego, ma przepiękne takie drobne koraliczki tutaj wszyte. Cała jest tu już wykonana na takim szydełku, nawet ma spód całkiem uszanowany, nic nie zniszczone. E, troszeczkę ten, ten hardware jest taki zmatowia-, zmatowaciały i jeżeli znacie fajny sposób, ja już to próbowałam e, takim sprayem z octem, ale jeżeli znacie sposób na to, jak właśnie, żeby zeszło to, ten taki nalot, to dajcie koniecznie znać. A tak poza tym to jest jak nowa, ma piękny ten, ten uchwycik, to wszystko jest ekstra. E, I po otwarciu również w środek jest czyściusieńki, ja tutaj włożyłam sobie tylko papierek e, i właśnie jest metka Made in Italy. Także to jest przecudna torebka i ja nawet widzę tą torebkę no praktycznie z, z, każ-, z każdymi kolorami, z tym. I zobaczcie, jak będzie ładnie też z tą, z tą sukienką. Patrzcie. Tak nie wiem, jeszcze w sumie tego nawet nie sprawdzałam, ale wydaje mi się, że tak, bo tu ma takie pomarańczowe właśnie odcienie, także super. I na koniec o, rzecz, z którą mam zawsze wielki dylemat. Powiem Wam tak, powiem Wam, że ja co do, do ubrań jestem pewna siebie i nieważne, czy się komuś podoba, czy nie, będę to nosić, bo to chodzi o mnie i te, te, do tego samego Was zawsze zachęcam. Muszę się przybliżyć, bo jest jakiś hałas tam. Do tego Was zachęcam, bo, bo to Wy macie się w tym dobrze czuć, a to, to jest kwestia gustu. Ale jeżeli chodzi o, kula-, o okulary, to mam zawsze... Nie mam pewności siebie, bo ciągle mi się wydaje, że jakiekolwiek okulary nałożę, to wygląda w nich dziwnie. A też wydaje mi się to z tego względu, że jestem trochę asymetryczna, mam trochę asymetryczną buzię i być może tego tak normalnie nie widać, ale jeżeli nakładam okulary, to często tak. Mam takie swoje ukochane Prady, w których bardzo dobrze się czuję, ale wychodziłam z samochodu i mi się porysowały centralnie na środku oka. I wiem, że są takie spraye, już patrzyłam na, na wygładzanie, że można takie okulary zreperować, ale myślę, że ta rysa jest zbyt głęboka I wymiana takich szkieł kosztuje sto dolarów, a ja je chyba kupiłam właśnie w Nordstrom Rack za sto dolarów kilka lat temu. I je tak obnosiłam, naprawdę, one się zwróciły mi po, po dziesięciokrotnie, bo nosiłam je non-stop, zwłaszcza mieszkając na Florydzie, to jest praktycznie dwanaście miesięcy w roku nosisz okulary. I, no, i gdyby nie to, że się porysowały, to, to, to bym nie potrzebowała tych, bo jeszcze mam kilka innych takich fikuśnych i tak dalej. Ale nie dużo, chyba może mam cztery pary okularów, to jak na sześć lat mieszkania na Florydzie e, i noszenie okularów dwanaście miesięcy w roku, to, to chyba nie jest dużo. Cztery, może pięć, ale ta jedna to taka na niby, taka ściema trochę na, na stylizację. O. Kupować okulary w Nordstrom Rack, bo e, ja lubię taki designerski sznyt, żeby była jakość. Um, no ale też nie chcę wydać pięciu stów na okulary, wiecie o co chodzi, więc tam i tak są droższe, no ale już, już niżej cenowo, więc te znalazłam ostatnio i się tak w nich zakochałam od razu, bo one są takie bardzo ekstrawaganckie, one są bardzo mną, ale nie każdemu mogą się przypodobać, bo one nie dodają uroku, one bardziej dodają hmm, charakteru, o, to jest właściwe słowo, one bardziej dodają charakteru, a wiadomo, jak się starzejemy, no to już powoli kąciki ust opadają, już tam nie wszystko jest idealnie i dodając sobie takie bardzo charakterne okulary, czasem może to nas jeszcze trochę w cudzysłowie obrzydzić i nie jestem pewna co do tego, ale mm, kupiłam je i mówię Łukaszowi, wiesz co, przymierzę jeszcze na spokojnie w domu, bo oczywiście wiecie, jak to jest kupować w, w takich sklepach. Tu Wam wisi taki, taki dzyndzel, który jest przeciwko kradzieży, tu maseczkę ściągam gdzieś przy jakimś lustrze, tu pięćset okularów w ręce, nie mam gdzie tego odłożyć, no dramat. I mówię, ale wezmę, bo była tylko jedna para i nie była porysowana ani nic. I bardzo mi się podobała, bardzo. I dlatego, mm, a sprawdzę w domu. I ku mojemu zaskoczeniu Łukasz powiedział, że mu się podoba. Więc ja się w nich super czuję i tak jak mówię, one może nie dodają uroku, ale to jestem ja, więc zostawię, one są ekstra. No i to są Celiny. I wszystkie Celiny, ja tam mówię na nie Celiny, Celine, wszystkie Celiny, one mają taki sznyt właśnie ekstrawagancko, troszkę brzydalsko, że możesz wyglądać w tym, zależy kto co lubi, że, że nie jest to dla, dla wszystkich. Dla niektórych może to być too much, że tak powiem, za dużo. I bardzo proste, tylko takie mają tutaj mały tylko znaczek, żaden taki into your face, że od razu widać, tylko coś malutkiego tutaj. Fajnie, bo są tak właśnie zaprojektowane, że są z ukosa, tak jak takie jedne Ray-Bany, że one są tak, nie, nie są tak, tylko tak. No i szybki mają takie niebieskie i o dziwo nie wyglądają, że są ciemne, a wyszłam w nich na dwór i było bardzo mocne słońce, bo dzisiaj jest bardzo mocne słońce, jest rano i w ogóle mnie, mnie nie raziło, a podczas kiedy miałam inne okulary ciemniejsze, to było gorzej, więc różnie to bywa. Dobra, jesteście gotowi? Proszę Was, nie musicie komentować, jak Wam się nie podoba, bo wiem, że to nie jest dla wszystkich, ale ja, ja lubię się w nich. Ok? <laughs> No i wygląda to tak. Ja uważam, że w ogóle do tych, do tego kombinezonu, te okulary, no to, to dodaje naprawdę ekstra. I muszę Wam jeszcze powiedzieć a propos okularów, że może już zdejmę, bo tak dziwnie mówić do Was w okularach. A propos okularów, że przymierzałam Ray-Bany i była tragedia. Ja nie wiem, czy oni zrobili te okulary specjalnie pod outlet, bo jakość ich była bardzo tania. To po prostu taki cienki, byle jaki plastik i te metalowe, jedne mi pasowały, takie delikatne, ale one były całkiem tanio zrobione, a też nie kosztowały, nie kosztowały tanio, bo chyba z osiem dych w outlecie. I wiem o tym, że są specjalne diffusion lines i tak dalej, które są skierowane lub outletowe, skierowane są typowo na outlet i w outletach jest różnie. Właśnie na to Was też uczulam, żebyście zwrócili uwagę. Właśnie to widać po jakości często, tak jak na przykład Calvin Klein. Niektóre są oryginalne ze sklepów, po prostu um, jako prawdziwy outlet i wtedy jest i koronka inna, wykonanie inne, metki są inne, to widać, bo mam bieliznę na przykład, która, która ma różnicę. I później oglądałam inne rzeczy i to było już zupełnie coś innego, wszystko widać było, wiadomo, koszty musiały być obniżone, żeby to pasowało po prostu do tej ceny i więc i tak płacimy tak naprawdę za tańszą rzecz. Więc na to Was uczulam, zwracajcie uwagę na takie małe detale. Za każdym razem jak idziecie do sklepu, nieważne czy to jest vintage, nieważne czy to jest sieciówka, nieważne czy to jest jakikolwiek sklep, zwracajcie uwagę na detale, jak są wykończone guziki, jaki jest materiał, jakie nawet są metki, to wszystko widać po jakości i wtedy się nauczycie, co to znaczy jakość, bo mając, posiadając okulary, które są tak ładnie wykonane i to widać, one są dobrze wykonane, to jest plastik wiadomo, ale to jest ładnie, pięknie, moc, mocno, porządnie wykonane, to to dodaje tyle po prostu do outfitu, że zwykły kombinezon za grosze, który jest vintage, wygląda jak coś bardzo markowego. Także wiem, że większość z Was uważa, że za dużo gadania, drudzy znowu są super szczęśliwi, że fajnie, że gadam, ale to jest mój kanał i ja mam Was tylko tutaj. Nie mam tu koleżanek oprócz Alicji i to jest moja forma na podzielenie się moimi łupami i moimi tematami, bo to jest moje, to jest moja, moja zajawka. No i co u mnie? Dobrze, wczoraj miałam lepszy dzień na pisanie książki. Zawsze Wam o tym mówię, żeby być, być na bieżąco i nowi nie wiedzą, że piszę właśnie książkę o vintage i to będzie taka książka, która jest ugryziona z każdego, z każdego punktu, żebyście po prostu mieli taką, pokochali vintage. To nie będzie jakaś kniga, gdzie będą tylko wyszczególnione, że w tej dacie i w tej dacie jest to i to, a, w, a wtedy było to i tamto. To nie jest książka historyczna, to jest bardziej książka jak kupować, jak dbać, Zajawki różne, mm, będą wywiady od innych osób, które jak stylizują, jak, na co zwracają uwagę, żeby nie tylko było to z mojego punktu widzenia, bo ja mam swoje triki, które was, których Was oczywiście tam nauczę. Ja się z Wami żegnam, lecę pisać książkę, napiję się czegoś, bo zaschło mi w gardle od gadania. I tymczasem zostawcie dzwona, jeżeli chcecie być powiadom- mieć powiadomienia o moich filmikach. I wa, najważniejsza rzecz! I do tego filmiku Was odsyłam serdecznie, bo tam mam trochę informacji, już nie będę się powtarzać, jak kupiłam, ja, na co zwrócić uwagę przy kimono, jakie są rodzaje, tak ogólnie bardzo, ale pokażę Wam tył i właśnie odsyłam Was do tego filmiku, jeżeli chcecie znać więcej informacji. Patrzcie! To jest moje kimono. Jestem taka szczęśliwa, że mam to kimono, że nie macie pojęcia, jest przepiękne. I ona będzie też pasować i z tą torebką, i z tym kapeluszem, i z tymi e, cowboy boots, e, i nawet mm, z tymi okularami Celine. Także ja sobie tak kompletuję garderobę, żeby wszystko do siebie pasowało, co mnie bardzo cieszy. I to nie jest też, że od razu tak miałam, to po prostu są lata, lata treningu i też e, bardzo takiego, mm, no, może nierozsądnego kupowania, ale z zamysłem, żeby to nie było takie bez, bez, bez myślenia, tylko zawsze się zastanawiam. A takie kimono zawsze marzyłam mieć w swojej szafie, zwłaszcza że jest całe, całe absolutnie ręcznie robione i ręcznie wyszywane. Dobra, ja lecę w końcu. Wejdźcie na mój Instagram, zostawcie lajka i suba, proszę Was, bo ciągle liczę na te dziesięć tysięcy followersów. Nie dlatego, że chcę być sławna, no to znaczy chcę być i bogata, no jasne, że tak. Na razie mam tylko i, <laughs> ale dlatego, że chcę zostawiać aktywne linki, które są powyżej dziesięciu niestety tysięcy followersów, co uważam, że jest krzywdzące i to jest naciąganie ludzi, aby kupowali lajki. I powiem Wam szczerze, że już byłam bliska nawet, e, tylko dlatego właśnie, żeby dobić do tych dziesięciu tysięcy, żeby móc wysyłać aktywne linki, czy do mojego sklepu, czy na, na ciekawe artykuły i tak dalej. Ale niestety, e, no nie chcę tego robić trochę, trochę się z tym biję, bo później co jak się okaże, że, bo też czytałam takie informacje, że będą Was później jeszcze bardziej zaniżać zasięgi specjalnie, żebyście znowu kupowali. Ja tego trochę nie chcę. Do wszystkiego dochodzę tutaj bardzo organicznie. No a jeszcze miałam, powiem Wam tak na koniec, że taki, taki bummer, bo ja przez rok nie używałam Instagrama i przez to on jakby umarł śmiercią naturalną i żeby go... Miałam jakoś siedem tysięcy followersów, nie używałam przez długi czas, byłam nieregularna i później, żeby znowu te osoby wróciły mnie w ogóle widzieć, bo się te wszystkie zasięgi pocięły, to, to miałam, nie wiem, po czterdzieści lajków na siedem tysięcy followersów, nie dlatego, że zdjęcia były złe, tylko że nikt tego nie widział. I to się powoli odbudowuje, ale wolno. Więc ja Was proszę o to, jeżeli macie ochotę, zwłaszcza, że tam stylizuję i robię fajne fotki właśnie moich rzeczy vintage'owych. Być może się zainspirujecie, a być może właśnie zainspirujecie się w tym sensie, że powiecie, to nie dla mnie, ale ja bym to zrobił inaczej i to właśnie też o to chodzi. Ja nie, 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 za, nie chcę Was zachęcać tylko do tego, że o, tak macie to nosić, tylko dla, również dlatego, żeby właśnie ruszyć umysłami i żeby powiedzieć ty, a ja bym to zrobił nawet lepiej. I o to właśnie się rozchodzi. Okej, lecę, nagadałam się mm, i nie zapomnijcie, <laughs> bądźcie milsi dla siebie, dla innych oraz dla naszej planety Ziemi. Wszystkim nam się naprawdę będzie żyło lepiej. Trzymajcie się ciepło. Pa!